Ach, tam. Ten pelet nie może być, nie powinien być wrzucany, bo peletu się nie wrzuca do kibla, że tak brzydko się wyrażę, do muszli. Natomiast te siuśki to tak. Op, ala, mamy czysto. I tak codziennie, moi drodzy. Dwa razy dziennie. Ja tak dwa razy dziennie się grzebię. No czego to się nie robi dla swojego kota. Mhm. Chyba już siuśki wybrane i, i kały wybrane. Siuśki wybrane, kały wybrane. Można dosypać czysty pelet. A jak będzie już cały taki, że tak powiem, zafajdany, to wtedy wrzucę nowy. Wyrzucę i nowy. Trzeba jej kupić. Ja niedługo jej kupię, mojej kochanej. Słodkiej mojej.
Nieprawidłowe worki mam. No nieprawidłowe, bo troszkę za małe na ten kubełek. To są do mniejszego kubełka. Ale mniejsza z tym. Ważne, że są. Gorzej jakby nie było wcale. Ja po prostu się nie bawię. Po prostu kupiłam kiedyś za małe i nie po, do innego kubełka. To do tego się okazuje, że są za małe. No ale jest jak jest. Jak się zużyją, kupi się nowe.